W listopadzie francuska firma Ubisoft wyda grę ochrzczoną Watch Dogs. Poznacie tam Aidena Pearce'a. Dziś nazwalibyście go hakerem. My mówimy po prostu żołnierz. Aiden Pearce jest jednym z nas. 10 lat temu pewien człowiek za pomocą prostego wirusa zgasił światła na północno-wschodnim obszarze USA.
The heart of America.
Mówimy o terenie zaludnionym przez 55 milionów osób.
Feels like something must have seemed to be.
To cud, że ofiar śmiertelnych było tylko 11.
People haven't changed, but now everybody's broadcasting.
Dziś technologia jest nieporównywalnie bardziej zaawansowana.
And once you've seen it,
W zeszłym roku w Ameryce zainstalowano pierwszy centralny system operacyjny CTOS.
how do you look away?
Obecnie ten software jest jednocześnie waszym zbawieniem, jak i klątwą. Bo skoro CTOS kontroluje miasta, to co kontroluje CTOS? To proste. Prywatne spółki mające wiele do zyskania dzięki systemowi, kontrolując całe wasze cyfrowe życie, wiedzą nie tylko, co wam sprzedać, ale jak wpłynąć na wasze poglądy. Wiedzą, jak myślicie i w co wierzycie. Jednak i ten kij ma dwa końce. Są tacy jak my i jak Aiden Pearce. Powstanie CTOS pociągnęło za sobą opracowanie metod na walkę z systemem. Rozumiecie? Podpinanie wszystkiego do sieci przestaje być dobrym pomysłem. Możemy teraz użyć ich broni przeciwko nim samym i przeciwko wam. Bo myślicie, że to wy kontrolujecie swoje życie? Teraz słyszycie stary kawałek Eminema. Widzicie fragment znanej gry. Całość gaśnie, a do was skrada się podejrzany łysol. Spokojnie, już go stamtąd zabrałem. A teraz dzwoni wam telefon. A nie, zły numer. Cześć, mamo. Nie, nie, nic, nic, nagrywam filmik. My jednak nie zagrażamy wam. Ale Aiden to już zupełnie inna sprawa. Przekroczono granicę, odbierając mu to, co najcenniejsze. Obróci całe miasta przeciwko swoim wrogom. Nie zdziwcie się więc, gdy przestanie wam działać telefon, z konta znikną oszczędności, a miejski monitoring nagle niezdrowo się wami zainteresuje. Przez takich jak on nie mogę was prosić o zrozumienie. Ale mogę wam dać świadomość. Nie jesteście już indywidualnymi osobami. Jesteście zbiorem danych o swoim cyfrowym życiu. W globalnej sieci. Zapamiętajcie to. A w listopadzie wybierzcie się do sklepów po Watch Dogs, by poznać naszą stronę, naszą perspektywę.